Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Jana Kasprowicza w Raciborzu, będące częścią zespołu szkół ogólnokształcących nr 1, obchodziło 80-lecie swojego istnienia. Uroczystości odbyły się 12 grudnia. Pierwsze liceum ogólnokształcące świętowało 80-lecie istnienia od wielu miesięcy, jednak główne obchody odbyły się 12 grudnia, stając się wyjątkową okazją do spotkania wielu pokoleń absolwentów, nauczycieli i uczniów.
Imprezą, którą nazwaliśmy Od korzeni do skrzydeł, zasadziliśmy dęba Jana Kasprowicza, jak to mówimy, a dzisiaj uruchomimy Jana Kasprowicza, przywołujemy go do świata żywych i świętujemy z wszystkimi absolwentami. Jest mi niezmiernie miło, bo przed chwilą wróciłam z uroczystości, która odbywała się w kościele mszy. Było to naprawdę cudowne wrażenie móc zobaczyć tylu wspaniałych gości, którzy przyjechali, żeby rozpocząć świętowanie tego dnia właśnie z nami w kościele, a teraz tutaj wszystkie te twarze widzę.
Hasłem przewodnim wydarzenia było Jesteśmy z Kasprowicza, a zgromadzonych na jubileuszu przywitał nie kto inny jak patron szkoły.
Wracam do szkoły, która nosi moje imię. Jestem dumny, że mogę być częścią jej historii. Witajcie, moi drodzy.
Spotkanie w szkole muzycznej było okazją do przybliżenia historii placówki oraz wspomnienia ważnych dla niej osób.
Słuchajcie tego! W maju 1947 roku odbył się pierwszy egzamin dojrzałości, a w czerwcu kolejnego roku ufundowano pierwszy sztandar szkoły, który w konspiracji poświęcił ksiądz Jan Hajda.
Skromny początek. 77 uczniów i jeden nauczyciel, ale też wielkie nadzieje. Rok 2025 to zupełnie inna rzeczywistość. 500 uczniów, 60 nauczycieli i wciąż nadzieje i ambicje. Przez 8 dekad istnienia szkołą kierowało 10 dyrektorów. Po wspomnianym już Wiktorze Kapałą byli Józef Grabowski, Andrzej Charzewski, Irena Ścibor-Rylska, Marian Lipa, Kamil Simek, Janusz Nowak, Janina Wystup i Wojciech Janiczko. Wspominamy ich z wdzięcznością i szacunkiem. Mury szkoły opuściło blisko 9000 absolwentów, najwspanialszych reprezentantów Kasprowicza.
Dyrektor pierwszego liceum podkreślała, że za 8 dekadami historii szkoły stoją też wartości.
Dziś jednak nie będę mówić tylko o przeszłości, choć
Wśród nich trwałość, współpraca, nowoczesność i wspólnota.
Kasprowicz to wspólnota. Naszą największą dumą są uczniowie i absolwenci.
To właśnie dzięki absolwentom szkoła nie jest jedynie instytucją edukacyjną, lecz wspólnotą budowaną ponad pokoleniami. Sukcesy absolwentów i uczniów są wspólną wygraną i potwierdzeniem, że naprawdę warto.
Podczas wydarzenia wystąpiła młodzież, później głos zabrali włodarze, prezydent oraz starosta, który odpowiada za szkolnictwo ponadpodstawowe w naszym regionie.
Chciałbym Wam podziękować za te 80 lat pracy, za wychowywanie pokoleń młodzieży raciborskiej, za to, że zawsze Wasze liceum było takim symbolem, synonimem tradycji, ale też wysokiej kultury, wartości, otwartości, takiego otwartego spojrzenia na świat, a jednocześnie promowania tolerancji, miłości, życzliwości wobec drugiego człowieka.
Przepiękny jubileusz. Tutaj zacznę od przede wszystkim podziękowań całej kadrze dyrekcji za przygotowanie szeregu wydarzeń, bo to cały rok pięknych wydarzeń z okazji jubileuszu. My jako powiat przygotowywaliśmy się kilka lat do tego jubileuszu, między innymi pod kątem remontów szkoły, ale cieszę się, kolejna nasza szkoła, trzecia już w tym roku, która obchodzi tak ważny i zacny jubileusz. No pierwsze LO, szkoła z tradycjami. Moglibyśmy, myślę, że bardzo wiele czasu wymieniać osoby znane w całej Polsce, które właśnie są absolwentami tej szkoły, dlatego tym bardziej tak ważne wydarzenie, które dzisiaj obchodzimy. Cieszę się, gratuluję wszystkim absolwentom. Jest to okazja do spotkania, do podsumowania, do powspominania tych fajnych czasów okresu szkolnego, pierwszych miłości i wielu, wielu innych fantastycznych wspomnień. Więc wszystkim absolwentom oczywiście dużo zdrowia, ale cieszę się, że możemy dzisiaj się spotkać i wspólnie oczywiście poświętować ten jubileusz.
Jubileusz zwieńczono występem muzycznym, a wieczorem wszyscy bawili się na balu absolwenta w Szumocicach.